Już dopala się ogień biwaka, Diektar w oddali gdzieś gra. Teraz tak, przejdziemy do wątku historycznego. Ostatnia niemiecka ofensywa na froncie wschodnim. To nie była ofensywa w Ardenach, to była na froncie zachodnim, gdzie szósta armia pod dowództwem Seppa Dietricha okrążyła Bastogne. Ale przejdźmy do ofensywy na Budapeszcie. Akurat czytam książkę o Budapeszcie. Powtarzam drugi tom, bo ja mam tak, że babcia zaraziła mnie świętej pamięci babcia pasją do nauki. Hitler skierował siły na Balaton, jeziora, linię, tam była linia Małgorzaty, tylko po to, żeby odzyskać roponośne pola naftowe, ponieważ ostatni sojusznik Hitlera, Rumunia, przeszła na stronę Związku Radzieckiego i... O, przepraszam bardzo. I Hitler wysłał takie oddziały: SS Viking, SS Totenkopf, SS Leibstandarte Adolf Hitler, czyli pierwsza Gwardia Narodowa Hitlera, SS Hitlerjugend tam było, SS Florian Geyer, jako ona przebiła się z Budapesztu. Florian Geyer, dywizja kawalerii, szósta chyba, tak, i czwarta Polizei, ein, zwei Polizei, tak humorystycznie powiem. Oni przebili się z okrążenia, mało kto przeżył. Tam były tygrysy królewskie, jak to woli bengalskie, tygrysy 1. Najlepszym w ogóle według mnie czołgiem pojazdem III Rzeszy był Sturmgeschütz 3, czyli niszczyciel czołgów. Był prosty w obsłudze. Do czego zmierzam? Jezioro Balaton, Hitlerowi zależało na tym, chociaż według mnie, gdyby skierował ogień z Kurlandii, dywizję z Kurlandii, z frontu zachodniego, niepotrzebnie Hitler w ogóle, Amerykanie zdali sobie sprawę, że jeżeli Hitler będzie u władzy, to oni szybciej wygrają wojnę, oni szybciej doprowadzą do sukcesu. Nie zabijamy Hitlera, on sam zniszczy trzecią Rzeszę. Hitler był wybitnym politykiem, wybitnym strategiem, niczym Paul Hindenburg, czy Ludendorff, czy wicekanclerz von Papen, czy na pewno znacie taką postać Wiktor Klemperer, jeszcze raz powiem Wiktor Klemperer, polecam książki Czas Hitlera, jeden tom, drugi tom, Triumf i Klęska. Budapeszt, warto dodać Otto Skorzenego, który porwał Miklosza Horthyego za to, że paktował ze Związkiem Radzieckim. Związek Strzałkowców. Adolf Eichmann zrealizował ostatni transport Żydów do Auschwitz. Są debile. Wbili sobie rasę aryjską. Jeszcze większymi kretynami byli Japończycy. Oni woleli, nie jak Niemcy, że poddać się i że nie woli, już widzą, że nie mają szansy przetrwania na nic, amunicja się kończy, SS. Japońcy wbili sobie do głowy, że jeżeli zabiją się mieczami, haratają się tam, wiadomo, to oni będą wspaniali, będą mieli 7 żyć, jakieś tam dziewice piękne rosyjskie. Boże, Matko Boska.
japońskie. 7 żyć cesarza, czyli tak, i jeszcze taki specjalny napój, wyleciało mi z głowy ta nazwa, kamikaze pili Sako? Chyba tak, poprawcie mnie, proszę Państwa. I oni woleli wbić się w samolot. To jest taka chora logika, że co robi ideologia z mózgiem, pierze mózgi. Coś jak dzisiejsza telewizja. Ja nie oglądam w ogóle telewizji. Ja mam wiadomości z innej ręki. Jeszcze powiem tak, w szkole się nie uczyłem, miałem same jedynki, same tam jakieś dwójki, trójki. Chemię bardzo lubiłem. Chodziłem na korepetycje z matematyki, historii, jedynki, dwójki, no ledwo za uszy mnie ciągali. Uczę się na własną rękę. Warto dodać, co zniszczyło najwięcej czołgów radzieckich. Już mówię. Komendant to wie. Z policji. Panzerfaust. Czyli oddajemy sobie strzał w komendę. Na komendzie. Panzerfaust, zasięg 60 metrów. Albo jeszcze lepiej, pancerzek. To był niszczycielska broń młot na T-34 i T-34-85. Nie wspomnę o X-2, bo to było ciężej zniszczyć. Co byli uzbrojeni wszyscy, 16-latkowie, weterani SS, Wehrmachtu, Volkssturm, starcy, młodzi. Oni tym masowo niszczyli radzieckie czołgi. Obrona Berlina, a to już na kolejny odcinek. Budapeszt, było ciesze Budapesztu, Konrad 1, Konrad 2, to się nie udało, Konrad 3. Sytuacja była beznadziejna. Jak to powiedział Erich von Manstein, sytuacja jest patowa, ale nie beznadziejna. Prosił Hitlera o dowodzenie nad batalionem. Prosił go, błagał. Będę bronił każdego pędzi ziemi mojego zmarłego syna. Hitler mu nie uwierzył. Do obrony Paryża Mein Führer potrzebuje 200 tysięcy dobrze wyszkolonych żołnierzy. Hitler tego nie wykonał. Dlaczego? Bo Hitler był głupi. On był wybitnym politykiem, wybitnym mówcą. Porywał tłumy, ale nie umiał dowodzić. On sam zniszczył trzecią Rzeszę, którą zbudował. Pozdrawiam serdecznie, Daszbur.